Hejsan, jag heter Szymon och välkomna to Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i jak co tydzień witajcie na Szwedzkim z Mesterem. Dzisiaj chciałem trochę wspomnieć o partikelverbach w szwedzkim. Partikelverby są to najprościej, najkrócej mówiąc czasowniki, do których dorzucane jest coś właśnie partikel, jakieś krótkie słówko, najczęściej przysłówek czy przyimek, który to zmienia mniej lub bardziej znaczenie tego wyjściowego czasownika. Na przykład tycka, myśleć, uważać, ale tycka om to już lubić. Właśnie to tycka om jest partikelverbem, czasownikiem, do którego dorzucone jest słówko om, które to zupełnie zmienia znaczenie samego czasownika. Dzisiaj o trzech takich słowach, które często do czasowników są dorzucane i które często tworzą nam podobne znaczeniowo słówka. Trochę chciałem pokazać, że chociaż często warto po prostu się tych fraz uczyć pojedynczo i nie ma takich stałych zasad nimi rządzących, to że jednak jakieś tendencje są i że trochę jest logiki w tworzeniu tych partikelverbów, co myślę jest całkiem pocieszające. Także już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Pierwsze słówko związane jest trochę z tym, że w szwedzkim, powiedziałbym, czasem brakuje czegoś takiego jak aspekt dokonany i niedokonany czasownika, to znaczy w szwedzkim czasem jest trochę niejasny i nie bardzo widać w zdaniu, czy na przykład daną czynność robiliśmy, czy zrobiliśmy, czy będziemy robić, czy zrobimy. To znaczy nie jest to tak jasno jak w polskim sygnalizowane, czy coś właśnie na przykład jest już dokonane, czy dopiero jest w trakcie. Nie bardzo też wiemy, czy coś trwa długo, czy na przykład jest tylko jednorazową czynnością. I tutaj właśnie w grę wchodzi słówko till, które dorzucone do wielu czasowników sygnalizuje nam już jasno, że chodzi nam o jakąś taką jedną, szybką, zakończoną czynność. Najlepiej to oczywiście pokazać na przykładach. Na przykład, kiedy powiemy sobie jag skrek od czasownika skrika, czyli krzyczeć, jag skrek, trochę nie wiemy, czy krzyczeliśmy przez sekundę, czy krzyczeliśmy przez 10 minut bez przerwy. I tutaj właśnie może pomóc słówko till. Kiedy powiemy jag skrek till, to tak jak polskie krzyknąłem, czyli wiemy, że to był jeden szybki, powiedzmy, krzyk. Jag skrek, jag skrek till. Podobnie powiedzmy barnet hoppade.
To dziecko skakało. Znowu nie wiemy, czy podskoczyło raz, 10 razy, czy skakało przez godzinę, ale już barnet hoppade till to dziecko podskoczyło. Czyli wiemy, że to była jedna szybka czynność. Kolejne słówko jest trochę też z tym związane, to znaczy z tym, że nieraz trudno tak bezpośrednio oddać ten aspekt dokonany, niedokonany w szwedzkim. Tym razem chodzi mi o słówko ut, które z kolei możemy użyć nieraz przy rozmaitych czasownikach, żeby pokazać, że dana czynność jest tak zakończona, doprowadzona do końca. Tak więc na przykład czasownik vila to po prostu odpoczywać, natomiast vila ut wskazuje nam jasno na wypocząć, odpocząć, czyli że już ten odpoczynek właśnie został doprowadzony do końca, że już jesteśmy wypoczęci. Jag har vilat ut. Właśnie wypocząłem. Podobnie możemy na przykład powiedzieć det känns trevligt att kunna sova ut. To super uczucie móc się wyspać. Właśnie sova to spać, a sova ut wyspać się. No, czyli też znowu pokazuje nam, że już ten sen właśnie nam tak wystarcza, że już jest zakończony. Z trochę może bardziej negatywnych przykładów możemy powiedzieć choćby Han tråkade ut mig med sina historier. On mnie wynudził swoimi historiami. Czyli właśnie nie tyle, że nudził, co już tak wynudził, zanudził. I ostatni już z tych uniwersalnych słówek na dzisiaj to om. Często, też nie zawsze, bo om ma naprawdę dużo znaczeń i widać je w naprawdę wielu kontekstach szwedzkim, ale nieraz używane jest, dorzucane do czasowników w znaczeniu ponownie, jeszcze raz od początku. Tworzy właśnie tego typu frazy, co widać choćby w zdaniach Jag måste läsa om texten. Muszę przeczytać tekst jeszcze raz. Läsa om texten. Czy też vi ska måla om rummet. Vi ska måla om rummet. Przemalujemy pokój. Właśnie nie pomalujemy, a przemalujemy. Jeszcze raz, ponownie. I to już wszystkie przykłady na dzisiaj, chociaż na pewno jeszcze podobne słówka można by znaleźć, ale mam nadzieję, że czegoś nowego się tutaj z tego filmu dowiedzieliście. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam też tradycyjnie na koniec na pozostałe social media Mestera, bo tam też dzieje się sporo. Zapraszam też na kurs, którego naprawdę sporo można, myślę, się dowiedzieć i wyciągnąć w całkiem krótkim czasie. Także dzięki za uwagę, tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej då!